Jak to bywa w Warzone, kiedy masz dobrą broń, stawiasz się w korzystniejszej sytuacji. Dlatego dzisiaj przedstawię wam top sześć broni na średni dystans, szturmówek i nie tylko, które możecie wykorzystać właśnie w Warzone dwa i zdobywać te kolejne winy na każdym trybie. I tak też zrobimy. Dlatego bez zbędnego gadania przechodzimy do pierwszej broni. T A C pięćdziesiąt sześć to chyba najbardziej popularna broń w Warzone, meta nad metami, zaraz obok kolejnej broni, którą zaraz przedstawimy. Broń idealna na średni dystans i też może być fajnie zbudowana pod sniper support. Ja akurat wam daję tutaj zrzut razem z suwakami, jeżeli chcecie je poprawić, oczywiście polecam zrzut na średni dystans, potencjalnie też na daleki dystans. Kolejny w zestawieniu, również meta nad metami, R P K. Można dyskutować, że to jest lepsza broń od T A C pięćdziesiąt sześć, ponieważ ma większy magazynek i troszeczkę, ale minimalnie mniejszy recoil. Mimo wszystko ja preferuję T A C pięćdziesiąt sześć, ty możesz preferować R P K, który jest aktualnie metą nad metami, zaraz obok T A C pięćdziesiąt sześć. Tutaj macie loadout na średni i potencjalnie daleki dystans. Kolejna broń to Kastov siedem sześć dwa, czyli AMAX. Jakbyśmy mieli mieć broń z M W jeden czy z Warzone jeden, to by był właśnie C R AMAX, jedna z najlepszych i najpopularniejszych broń, broni za czasów M W dwa tysiące dziewiętnaście. Tutaj macie loadout ponownie na średni i daleki dystans, który możecie sobie przetestować. Z góry uprzedzam, troszeczkę rzuca tą bronią, ale mimo wszystko strzela cegłami.
Honorowo wspomnimy sobie o T A C V, czyli broń, która łapie coraz większą popularność. Podobna broń do T A C pięćdziesiąt sześć, można powiedzieć, że to jest jego brat. Strzela cegłami, ma fajny magazynek, strzela troszeczkę wolniej, więc nietrafione strzały się mszczą, ale mimo wszystko jest to broń, z którą warto się liczyć. I na końcu wspomnimy honorowo o Sniper Support. Jeżeli grasz snajperką, polecam wam te dwa buildy. Mój build na M cztery i build na Ważniewa. Zaczniemy od Ważniewa dziewięć K. Jest to oczywiście build pod Sniper Support, jest to P M, nie jest to karabin szturmowy, jest to karabin maszynowy, więc mamy inną amunicję, potencjalnie troszeczkę szybsza broń, stabilna, recoil jest minimalny, może nam pomóc w wielu sytuacjach, kiedy musimy podjąć walkę na bliski dystans, na średni dystans lub troszeczkę zmniejszyć kogoś, którego trafiliśmy ze snajperki. No i M cztery, na której zawsze można polegać. M cztery można zbudować na średni, daleki dystans, można ją zbudować jako sniper support, co ja osobiście polecam. Polecam i preferuję biegać z M cztery jako sniper support. Broń, która jest niezawodna, broń, którą prawie każdy ma wylewelowaną od razu, broń, którą łatwo zbudować. Ja ją trochę zbudowałem pod A D S-a, ale oczywiście można ją zbudować pod mniejszy recoil. To już musicie sami sobie dostosować. Oczywiście tu macie loadout i suwaki. Pamiętajcie, te bronie, które wam przedstawiłem, to są meta bronie. Jest więcej broni, które są dobre, a suwaki, które wam przedstawiły, są zbudowane też pode mnie. Więc jeżeli chcecie troszeczkę poprawić te suwaki pod wasz styl gry, może preferujecie troszeczkę szybszy A D S, a jesteście w stanie spoko-, ze spokojem kontrolować recoil, jak najbardziej możecie się z tym pobawić. Mimo wszystko to są bronie, które wam polecam. Lećcie na ten Al-Mazrah i zdobywajcie te winki. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie.